Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj trochę inny vlog niż zawsze, bo dzisiaj jadę do szpitala. Mam umówioną operację, dzisiaj jadę do szpitala, przyjmują mnie, a jutro będę operowana. I w sumie to zabieram Was ze sobą. Pokażę Wam, jak wygląda mój pobyt w szpitalu, tak mniej więcej. Ja też sama nie wiem, co tam dokładnie się będzie działo. Nie będę Wam mówić, jaką dokładnie będę miała wykonywaną operację. Nie chcę się wdawać w szczegóły, ale no, zabiorę Was ze sobą. Powiem Wam, że mega się boję. Cały czas się bałam, ale jakoś tak to do mnie nie dociera, że to już dzisiaj, że zaraz jedziemy. Ja nigdy nie byłam w szpitalu jako pacjent, więc totalnie takie rzeczy są mi obce. Też boję się igieł, boję się w ogóle pobierania krwi nawet, strasznie. Więc kurde, no <laughs> dla mnie to będzie jakaś jazda w tym szpitalu. No ja się śmieję, ale tak naprawdę serio się boję. Naprawdę się bardzo, bardzo się boję. Patrzcie w ogóle. Musiałam zdjąć dwa paznokcie, bo będę pod narkozą. Tak teraz wyglądają moje ręce. Tu już cała walizka spakowana do szpitala. Są wszystkie rzeczy. Jak wy zobaczycie, jak ja musiałam sobie piżamy <laughs> kupić do tego szpitala, na pewno się będziecie śmiać. Cześć. Cześć, kochani, już jestem w szpitalu. Już tutaj dostałam jakąś opaskę i już miałam pobraną krew. Masakra, mega bolało. Naprawdę. Teraz czekam chyba na pokój. No, na łóżko w pokoju, wiecie, o co chodzi. Tragedia. Ale panie bardzo miłe i wszyscy, więc akurat fajnie. Pani próbowała mnie zagadać. No, mega mili są tutaj ludzie, więc chociaż tyle dobrze. Słuchajcie, dzisiaj mam operację. No, jest już kolejny dzień, jest jakaś, nie wiem, po 10. Ja dzisiaj wstałam o 6, bo o 6 była pobudka. Wzięłam jakieś leki, wykąpałam się i teraz czekam, bo nie wiem dokładnie, o której mam operację. Wczoraj w ogóle jeszcze pani przyszła z jakimś zastrzykiem w brzuch. I wam mówiłam, że ja się boję igieł, ona mnie tak zaskoczyła, ja się po prostu tak zestresowałam w sekundę, że to jest jakiś żart. No i czekam na tą operację, no i po operacji już będzie po wszystkim, szczerze, boję się mega. Naprawdę.
Siema kochani, wracam już do Was. Już jestem. Dzisiaj jest 9 dni od operacji, już jest dobrze, więc trochę taki nie za fajny początek, ale już Wam wszystko powiem. Nie nagrywałam od ostatniego momentu, który widzieliście, bo ja przed operacją byłam bardzo zestresowana. Nie wiedziałam w ogóle, co mnie czeka. Dosłownie praktycznie wymiotowałam tam ze stresu. Potem miałam operację, wiadomo, wróciłam i nie było za dobrze, zaraz Wam powiem, więc dlatego nie nagrywałam, a potem wróciłam do domu i potrzebowałam po prostu odpocząć, wrócić do siebie i nie myślałam w ogóle o nagrywaniu, ale teraz jak już jest dobrze, wracam do Was. Dzisiaj ogarniemy się razem. Zaraz Wam wszystko powiem. Nie wiem, od czego mam zacząć. Po operacji ja się bardzo źle czułam. Mam 3 rany na brzuchu i po prostu jak wróciłam z tej operacji, pierwsze co, tylko spojrzałam na brzuch, widziałam, że tam mam rany. Było mi źle, nie czułam się ogólnie za dobrze, spałam większość tego czasu tuż po operacji. Potem przyjechała do mnie, no, rodzina i chłopak, tam odwiedzili mnie i tak dalej. Było spoko, ja sobie tylko leżałam, ale problemy zaczęły się, jak musiałam wstać. Bo lekarze powiedzieli, że wypiszą mnie na następny dzień ze szpitala, ale ja muszę trochę chodzić, żeby, wiecie, oni widzieli, że ja jestem w miarę dobrym stanie. No, rozumiecie, o co chodzi. Ja z sali operacyjnej do tego pokoju w szpitalu chyba około 14:30 wróciłam. Chyba coś takiego. A o 23 tego samego dnia już pierwszy raz próbowałam wstać. I to było dosłownie mega okropne. Ja po tej narkozie ile razy usiadłam, tyle razy po prostu myślałam, że zwymiotuję na początku. I ja nie jadłam, nie pamiętam ile, ale ogólnie chyba z 30 godzin, więc byłam bardzo osłabiona, a musiałam wstać, żeby pójść się załatwić. I okropnie mi się chodziło. Tuż po tej operacji ja w ogóle nie umiałam usiąść, nie umiałam chodzić. Bolało mnie i jeszcze tutaj miałam wpięty do jednej rany taki dren, przez rurkę wpięty, tam się zbierała krew i wiecie, w takiej buteleczce i to się po prostu robiło takie ciężkie, mi to zwisało z tego brzucha, po prostu tak ciężko mi było pójść. I wam zaraz pokażę, miałam takie piżamy, ja dosłownie chodziłam tak zgięta w pół, no teraz to jest śmieszne, ale wtedy mi dosłownie nie było w ogóle do śmiechu. Ja w takiej piżamie dosłownie wstawałam i szłam tak. Nie żartuję. Ja dosłownie nie mogłam po prostu się tak wyprostować i cały czas chodziłam tak jakoś i mnie potem tak bolało plecy, w ogóle jakoś ramiona, nie wiem.
Więc sobie wyobraźcie, jak to musiało wyglądać. <laughs> No, masakra. Na następny dzień rano coś tam zjadłam, próbowałam chodzić, ale było mi bardzo ciężko przez to, że było mi niedobrze, ale no na szczęście wszystko przebiegło dobrze, tak jak miało i wróciłam do domu na następny dzień. Ja po prostu już wiecie, jak tutaj położyłam się do łóżka, mówię dobra, że już będzie coraz lepiej, bo tylko chciałam opuścić ten szpital. Mam tutaj nadal takie siniaki po pobieraniu. Pani przychodzi po operacji na następny dzień o 5:30 i ona do nas, o, pobieramy krew. Ja po prostu... I robili nam zastrzyki w brzuch, a do tego dostałam 10 zastrzyków do domu, które robię. Już zostały mi tylko dwa. Dzisiaj i jutro ostatni zastrzyk. Nie będę Wam pokazywać tego brzucha, bo mam tam ranę i mam tam takie kropki od wbijania tych strzykawek, które sobie codziennie robię. Więc naprawdę, no, doświadczenie nie za fajne. Ale słuchajcie, pozbierałam się, z każdym dniem było coraz lepiej. Już teraz uważam, że jest praktycznie w 100% normalnie. Oprócz tego, że czasami mnie pobolewa ta rana, bo mam dosłownie jakby pod pępkiem taką ranę. Mam jeszcze dwie inne, ale one mnie nie bolą. Ta pod pępkiem trochę boli. To jest jedyny problem. Nie mogę tylko dźwigać, no i tam jakichś cięższych rzeczy robić do 4 chyba czy 6 tygodni po operacji, więc wiadomo, nie wszystko mogę. Jest kilka takich minusów, ale to nic. Ja i tak się cieszę, że już jest git. Odgruzujcie się trochę ze mną. Zaczynamy nowego vloga, już bez gadania o nieprzyjemnych, szpitalnych rzeczach. Teraz pomalujcie się ze mną. Nie malowałam się prawie 2 tygodnie, więc teraz fajnie ten makijaż tak zrobić po takim długim czasie, więc zaczynamy. Pogoda w ogóle od kilku dni jest obrzydliwa, więc nie było mi z tym tak źle, że muszę siedzieć w domu, bo i tak nie ma pogody. Już zaczynam wychodzić, wczoraj normalnie już też wyszłam z przyjaciółką sobie pochodziłyśmy, więc naprawdę jest już dobrze. Nowy puder, on tak pięknie pachnie. Używam go drugi raz, kupiłam go dawno, a używam go dopiero drugi raz. Tyle się normalnie nie malowałam. Nagrałam w ogóle test tego pudru na TikToku, także zapraszam na TikToczka. Tam możecie zobaczyć sobie, jak testowałam ten puder. Okej. Makeup is ready, steady, go. Tak, pomalowałam się, czuję się mega dobrze. Z tym makijażem zawsze tak jest, że jak się długo człowiek nie maluje, to jak się pomaluje, to się mega dobrze czuje. Kurde, ale zrymowałam. Ten puder, jak widać, daje po prostu efekt takiego gładkiego makijażu. Naprawdę lubię go, mimo że drugi raz go używam. Ostatnio myślałam, że ten mat mi bardziej przytrzyma, ale Ocierałam się tą twarzą, poduszki, coś tam jak leżałam, więc dzisiaj zobaczę, jeszcze raz przetestuję, ale postaram się nie ocierać tej twarzy o coś co chwilę. Więc no, tak kurde, teraz będzie. Nie mam w ogóle tych dwóch paznokci, już mi to trochę działa na nerwy. Czekam, aż będę szła na pazy. Mam pazy za chyba 10 dni, tak, więc jeszcze sobie poczekam. No i co, kurde, cieszę się, że się chociaż trochę opaliłam przed tą operacją. Mam takie ślady od stroju, mimo że opalałam się w Polsce. To dobrze, że się opaliłam tak, no nawet nie jest to jakaś mega fajna opalenizna, ale i tak cieszę się. Znaczy inaczej, ja mogę się cała opalać oprócz brzucha, więc coś będę kombinować i mam nadzieję, że pojadę jeszcze na jakieś wakacje po prostu pod koniec sierpnia, bo wtedy może będę mogła wchodzić do wody. Nie wiem, zobaczymy. Mam wizytę 1 sierpnia kontrolną, więc wtedy lekarz mi powie. Ale patrzcie, kupiłam sobie buty z okazji wyjścia ze szpitala. Nie no, żartuję, ja już je kupiłam przed moim pójściem do szpitala, ale one przyszły, jak ja byłam w szpitalu. Więc zobaczyłam je dopiero po, a teraz wam pokażę. Kurde, takie buty nie każdemu się spodobają. Siema! To są Adidasy Taekwondo. Brakowało mi białych butów i one były na promocji. Ja je, uwaga, kupiłam za niecałe 200 zł. To jest mega mało. Była promocja na Zalando jakiś czas temu. Tak się prezentuje ten but. Mi się podoba. Widziałam je u kogoś na lotnisku chyba, jak leciałam do Mediolanu. Mega mi się spodobały. One mi przypominają takie halówki po prostu buty. Ale no ładne są, ładnie wyglądają na nodze, więc na pewno do czegoś się sfituje. No fajne i brakowało mi właśnie jasnych butów, więc sobie takie kupiłam i kurde co, zaraz to nagram też na TikToka, te buty. I zaraz jadę do mojego chłopaka, słuchajcie, więc pojedziecie za mną. Wybierzemy się autem. Dobra, utrwaliłam jeszcze trochę ten makijaż, bo zapomniałam o tym wcześniej. No i co? Fajnie. Już tak chcę wrócić po prostu do tego YouTube'a. Nie wiem, czy wam to mówiłam. Chyba nie, jeszcze nie mówiłam tego na odcinku, ale miałam problem ogólnie z tym kanałem. Nie mogłam wrzucać odcinków, ale rozwiązałam go, więc teraz się tak cieszę, będą częściej jakieś filmiki na YouTubie. Tym bardziej, że teraz są wakacje, więc będę miała więcej czasu, także czekajcie na jakieś odcinki. Dobra, idę nagrywać teraz te TikToki z tymi butami i coś jeszcze tam chciałam nagrać. Więc widzimy się, kurde, jak będę wychodzić z domu. Ale po prostu pogoda nie zachęca. Serio, leje jak z cebra. Cześć! Witajcie serdecznie. Dobra, auto odpalone, światło zapalam i jedziemy. Słuchajcie, Jeszcze na chwilę stanę. Nie pada teraz, ale pogoda jest brzydka. Ja jestem normalnie w bluzie, a mamy 11 lipca, nie za fajnie. Ale to nie zniszczy mi wakacji. Jedziemy do chłopaczka mojego. Powiem wam ogólnie tak. Coś wam powiem. O, czekajcie. Cieszę się, że nie pada, bo ja nienawidzę jechać w deszczu. I w ogóle po tej operacji ja wsiadłam chyba wczoraj, czy tam przedwczoraj pierwszy raz do auta i jechałam. Bałam się, że nie wiem, będzie mnie bolał brzuch czy coś po tej operacji, jak będę jechała, jak będę tutaj tymi pedałami sterować, ale totalnie tak nie było. Ja w ogóle wiem, że miałam już odbiegać totalnie od tych tematów, ale no chcę po prostu się z wami podzielić trochę moją historią. Ja po prostu tak źle się czułam po tej operacji, że ja myślałam, że ja przez 2 tygodnie w ogóle nie wyjdę z łóżka, że ja nie będę w ogóle w stanie zrobić nic, a wcale tak nie było. Ja uważam, że bardzo szybko się pozbierałam po tej operacji, ale to też nie była jakaś mega poważna operacja, ale naprawdę zakładałam, że będzie 100 razy gorzej, więc cieszę się jednak, że wszystko szybko wróciło do normy i że już mogę do Was wrócić i normalnie nagrywać. Powiedzcie, czy mi w ogóle pasuje tak być za kółkiem. Czy mi pasuje bycie za kierownicą. Wiecie w ogóle, że ja mam prawo jazdy już 2 miesiące. Dosłownie 7 lipca były 2 miesiące, jak mam prawo jazdy. Szybko to leci. Ja mam tak krótko prawo jazdy, a ostatnio zastanawiałam się, czy ja przypadkiem nie dostałam mandatu, bo jechałam na basen taką drogą i jak wracałam, to zobaczyłam, że tam jest odcinkowy pomiar prędkości, a ja tego wcześniej w ogóle nie widziałam. I nie pamiętam, czy ja tam jechałam dokładnie tyle, ile trzeba było prędkości. Nie pamiętam. I dosłownie zastanawiałam się, czy nie przypadkiem nie dostanę mandatu, a te mandaty no nie są tak, jak policja was zatrzyma, że od razu wiecie, że macie mandat, tylko one nawet mogą wam przyjść pocztą do domu po jakimś czasie. Więc nie wiem, na razie nic mi nie przyszło, ale dosłownie bałam się, że dostanę jakiś mandat. Po prostu ja nie wiem, jak to się w ogóle mogło stać. Jak ja mogłam tego po prostu nie widzieć? Nie wiem. Rozumiecie to? Jedziemy do sklepu, bo będziemy robić ciasteczka. Takie crumble cookies, ale z Polski, z domu. Więc jedziemy po składniki. Cieszę się, że zrobimy, bo mam ochotę na jakieś ciastko. Boże, co my zrobiliśmy, patrzcie. To nie miało tak wyglądać. Uj.
Patrzcie, tak to wyszło, trochę brzydko. I mi szczerze w ogóle nie smakuje. Patrzcie, pokażę wam. Się tak rozwalają strasznie. Crumble. Crumble cookie. Jestem już w domu i muszę jeszcze zrobić zastrzyk. Patrzcie, tak wyglądają te strzykawki. Małe, ogólnie ta igiełka, czekajcie, pokażę wam. Też jest malutka. No ale i tak, wiadomo, wolałabym tego nie mieć. To są zastrzyki przeciwzakrzepowe, jak coś. Nie zawsze potrafię się dobrze wbić i mam kilka takich małych siniaczków na brzuchu. Na szczęście to już jest przedostatni zastrzyk. Ja jak wróciłam z tego szpitala, to tak sobie myślałam, kurde, mam ich aż 10 do zrobienia. Na pewno po 3 dniach się przyzwyczaję, będzie mi prościej, a wcale nie. Nie umiem się tak, wiecie, wbić mocno, jakoś mi to nie wychodzi, ale też nie chciałam, żeby ktoś inny z rodziny mi to robił, bo jednak, wiecie, bałabym się, że mi to zrobi za mocno czy coś, a tak to jednak ja mam nad tym kontrolę i tak dalej. Więc idę się umyć, makijaż i tak dalej. I przyjdę tutaj zrobić ten zastrzyk. Niestety. I co, kochani, będę kończyć ten odcinek. Zapraszam Was na odcinki, które będę jeszcze dodawać w wakacje, także nie zapomnijcie zaobserwować mojego kanału, jeśli Wam się podobało, a mam taką nadzieję. I słuchajcie, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa! Patrzcie jeszcze szybko. Zapomniałam wcześniej nagrać, już zaczęłam nakładać masełko do makijażu, sobie przypomniałam. Patrzcie, jak makijaż wygląda po dobrych godzinach. Zobaczcie, tutaj mi się zawsze cera świeci tak samo na czole. Pięknie to wygląda. I cały czas makijaż jest taki gładki, dosłownie efekt Photoshopa. Więc ten puder to był chyba najlepszy zakup. Cieszę się. Dobra, elo.